Dzień dobry Państwu. Jak co roku, tak i dzisiaj chciałbym zaprosić na kolejną edycję wydarzenia, które nazywa się Edumixer. W tym roku siedemnastego, osiemnastego i dziewiętnastego maja. I uwaga, siedemnastego maja spotykamy się w Centrum Naukowym Kopernik, osiemnastego i dziewiętnastego maja spotkamy się tutaj, w Placu Europejskim, w siedzibie Samsung. I dlaczego Samsung, za chwilę opowiem, bo Edumixer jest o kształtowaniu kompetencji przyszłości w I T, o tym, co przemysł I T będzie potrzebował za pięć, za dziesięć lat, jakich najnowszych talentów, y, umiejętności i kompetencji będziemy wymagali. I Samsung jest fantastyczną, y, y, ma fantastyczny przykład współpracy biznesu ze szkołami, z liceami, z uczelniami. W dniu wczorajszym odbył się tutaj finał konkursu Solve for Tomorrow, gdzie Samsung przyznał nagrody młodzieży, uczniom z liceów za fantastyczne po-, pomysły, jak wykorzystać najnowsze technologie I T dla współpracy, dla integracji środowiska, dla bezpieczeństwa, dla och-, dla ochrony nas wszystkich, tak żeby ułatwić nasze funkcjonowanie w naszym społeczeństwie. Zapraszam jeszcze raz serdecznie siedemnastego do Centrum Naukowego Kopernik, osiemnastego i dziewiętnastego maja. Warsaw Spire, tutaj w siedzibie Samsung, Plac Europejski jeden, na to szczególne wydarzenie, o którym możecie także przeczytać na stronach internetowych opisujących Edumixer. Zapraszam serdecznie.